Opiat, go on, man.
Następna płyta to King Kong. Następna płyta to King Kong. J'ai fait la pause depuis dix secondes, mais je reviens chargé comme un six gros. Nie muszę już biegać za piłką, bo wybuduję to boisko. Na szansę postawiłem wszystko. Nie obchodzi mnie to, co myślą, dopóki płyta przyniesie mi milion. Widziałem, co oni wyślą, znowu robimy to całą ekipą. Deklasujemy ten wyścig, wrzucę mordę na billboard. Jeśli bierzemy to wszystko, kto ma wiedzieć, ten wie. Kto ma zjadać, ten je. Opinel sous la veste, cannabis pour ma pèse. G C B W to prestiż. Chcesz robić ten hajs, to nie śpi. Un peu de money, j'investis. Transfer roku jak Messi. En costard, cravate, tu peux crever. Bébé, je suis désolé, j'ai pas le temps mais j'ai de la monnaie. Rabat, je touche le sommet. Każdy taki sam przed Bogiem. Nie zabierzesz monet, idę z ziomem szybkim krokiem. Jak patrzą z okien. Stoję na dachu bloku jak King Kong. Patrzę na miasto, widzę te zło. Kurwy wszędzie węszą, pochodzę z ulicy tak jak Kimbo. Pochodzę z ulicy tak jak Kimbo. Nie miałem sznurówek dosyć często, bilety zielone tak jak Pesto.
Stoję na dachu bloku jak King Kong.
Stoję na dachu bloku jak King Kong.
Patrzę na miasto, widzę te zło. Wszędzie węszą, pochodzę z ulicy tak jak Kimbo.
Pochodzę z ulicy tak jak Kimbo.
Nie miałem sznurówek dosyć często, bilety zielone tak jak Pesto. Stoję na dachu bloku jak King Kong.
Stoję na dachu bloku jak King Kong.
Patrzę na miasto, widzę te zło. Wszędzie węszą, pochodzę z ulicy tak jak Kimbo.
Pochodzę z ulicy tak jak Kimbo.
Nie miałem sznurówek dosyć często, bilety zielone tak jak Pesto.
W nocy żyję jak Batman, pod kołami topi się asfalt. Mam widok całego miasta, tu gdzie co dzień toczy się walka. Każdy prosi Boga o szansę. Ej, każdy prosi Boga o szansę. Właśnie wtedy zacząłem pracę. Bardzo duża fura na szansę. Pierwsza, druga, trzecia. Ej, bardzo duży plecak. Ej, ej, viens voir, papa, message. Ej, ej, Meda, Cali, Belgia. Ej, ej, gilet pare-balles, au cas où si tu veux me papa. Je veux la plata, j'ai les couilles de mon papa. Que des bravas, ton équipe remplie de kahba. Znam to osiedle, niepotrzebna mi mapa. Ludzie się zmieniają szybciej niż cena, ej, ej. Był twoim bratem, a dzisiaj go nie ma. Miałeś pieniądze, a dzisiaj ich nie masz. Szósta nad ranem, nadchodzi mnie wena, ej, ej. Droga ta z ulicy prosto do nieba. Stoję na dachu i palę ten temat, ej, ej. Stoję na dachu bloku jak King Kong. Patrzę na miasto, widzę te zło. Wszędzie węszą, pochodzę z ulicy tak jak Kimbo. Pochodzę z ulicy tak jak Kimbo. Nie miałem sznurówek dosyć często, bilety zielone tak jak Pesto.
Stoję na dachu bloku jak King Kong.
Stoję na dachu bloku jak King Kong.
Patrzę na miasto, widzę te zło. Wszędzie węszą, pochodzę z ulicy tak jak Kimbo.
Pochodzę z ulicy.
Nie miałem sznurówek dosyć często. Bilety zielone tak jak pesto. Stoję na dachu bloku jak King Kong. Patrzę na miasto, widzę te zło. Wszędzie wężą, pochodzę z ulicy tak jak Kimbo. Nie miałem sznurówek dosyć często. Bilety zielone tak jak pesto.